Mam dla Ciebie kolejne świadectwo. Posłuchaj. Sierpień pięćdziesiątego pierwszego roku na Podlasiu był szczególnie upalny. Kobieta pracująca w polu co i raz prostowała grzbiet i ocierała pot z czoła. A tu jeszcze tyle do zrobienia. Jak ze wszystkim zdążyć? W domu troje małych dzieci czeka na mamę, na obiad. Nagle chwycił ją, chwycił ją niemożliwa, chwyciła ją niemożliwa słabość. Przed oczami zrobiło jej się ciemno, upadła zemdlona. Obudziła się w szpitalu w Białymstoku. Lekarz miał posępną minę. Gruźlica, płuca jak sito. Kobieto, dlaczego wcześniej się nie leczyłaś? Nie ma już ratunku. Młoda matka pogodzona z diagnozą poprosiła męża i swoją mamę, by zawieźli ją na Jasną Górę. I jeśli taka jest wola Boża, trzeba pożegnać się z jasnogórską panią. To była środa piętnastego sierpnia pięćdziesiątego pierwszego, wielka uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Tam, dziękując za wszystkie łaski, żegnając się z Matką Bożą i z własnym życiem, kobieta została całkowicie uzdrowiona. Gdy zgłosiła się do kliniki, lekarze oniemieli. Kto cię leczył? Gdzie ty byłaś? Na Jasnej Górze, u Matki Bożej, odparła. Lekarze do karty leczenia wpisali: pacjentka ozdrowiona w niewytłumaczalny sposób. I na tym można by zakończyć tą historię, ale po latach okazało się, że to był dopiero początek kolejnych cudownych zdarzeń w życiu tej kobiety, która zawierzyła swoje życie Matce Bożej. Urodziła z wdzięcznością jeszcze czworo kolejnych dzieci. Każdego roku piętnastego sierpnia przebywała, przebywała na Jasną Górę, pielgrzymując pieszo w pielgrzymce warszawskiej. Nawet gdy była już w zaawansowanej ciąży, przysięgi złożonej Matce Bożej zawsze chciała dopełnić. Kierownik warszawskiej pielgrzymki, ojciec Melchior Królik, dowiedział się tej historii dopiero od jej córki. Okazało się, że kobieta pielgrzymowała pieszo przez pięćdziesiąt lat do dwa tysiące pierwszego roku, dziękując Matce Bożej za ten niezwykły cud, za tą niezwykłą łaskę, której doświadczyła. Cokolwiek dzisiaj jest Twoim trudem, Twoją potrzebą, Twoją tęsknotą, możesz, możesz również przez modlitwę do Matki Bożej, przez jej wstawiennictwo u Boga modlić się. Nie ma takich rzeczy, których mógł, Bóg nie mógłby zmienić. Nawet jeśli tak po ludzku sytuacja wydaje się beznadziejna, bardzo trudna albo po prostu nas, ludzi, przekraczająca. Módl się, ponieważ może się okazać, że to właśnie Ty otrzymasz łaskę i doświadczysz, doświadczysz cudu.